Witam, witam fani, ogólnie mam dla was propozycję, bo jutro akurat mam wolne. Będziemy jutro w południe w Łodzi akurat, bo akurat musimy coś załatwić. Jak jesteście wiernymi fanami, od tego zacząć, to możemy się, jak ktoś chce wydać jakieś, nie wiem, rzeczy, upominki, telefon, nie wiem co, nieważne. Bo tutaj ciągle piszecie, że chcecie się z nami w Łodzi ustawić i nam podarować. Dzisiaj na przykład Kobra dostała takie fajne bransolety od fanki. Ustawiliśmy się pod Galerią Łódzką, dostała. Na wcześniejszym filmiku pokazywałem ogólnie, ale coś wam powiem jedno. Nie macie co mnie oszukiwać, że jesteście się niby z Łodzi czy tamten, bo ja mam program, że wpisuję sobie numer I P i mi sprawdza, skąd jesteście. To nie musicie kłamać, bo ja tylko sprawdzę numer I P, z jakiego punktu to jest, yy, przychodzi i już wiem, że to nie jest ta osoba z Łodzi. To mnie w chuja nie zrobicie, bo za bardzo się znam na takie rzeczy. Ale, ale ogólnie to możemy się ustawić na jutro o dwunastej na przykład, bo ja, ja i Kobra będziemy o dwunastej w manufakturze, bo akurat będziemy coś tam kupowali, bo coś nam jest potrzebne i będziemy akurat w manufakturze. O dwunastej możemy się ustawić pod Empikiem na dole w manufakturze. No może ktoś chce, nie wiem, wydać jakieś rzeczy, upominki czy coś takiego typu. Nie ma sprawy. Albo ktoś chce wydać jakiś telefon, który jest nieprzedany, bo sobie kupił czy coś. Chętnie możemy yy, od was wziąć. Ale nie ma takich kurwa takich pierdoleń, że jesteście z Łodzi, że na pewno będziecie. No bo wiem, że się podszywacie, że niby to wy jesteście fanami, że będziecie, a chuja z tego wychodzi. Bo ja was też sprawdzam. Ja wysyłam kogoś, kogo nie znacie i was obserwuję, czy jesteście, czy w chuja gracie. I mi przekazuje informację. A widzicie? Też mam swoich ludzi i też mogę was posprawdzać, czy to jesteście wierni nami, z nami, czy w chuja gracie.
Ogólnie jak ktoś chce się y, spotkać jutro, no nie wiem, no podarować jakiś prezent y, czy coś, nie ma sprawy. Piszcie na Bonzo tego, co ma pięć tysięcy lajków. Tak mówiłem. Tylko nie tak w chuja granie i nie... A, jeszcze jedno. I nie wysyłacie mi kurwa obrazki z Google'a. Bo to wystarczy sprawdzić i już wiem, że to jest z Google'a. Chuja nie zrobicie, ja za bardzo znam się na sprzętach komputerowych, inne rzeczy. Znam to. Dlatego ostrzegam, że i tak sprawdzę, czy to zdjęcie to jest prawdziwe, czy, czy wzięte z Google'a i takie pierdolenie o szczepieniu. Jak ktoś chce podarować coś, nie wiem co, nieważne, może jakieś y, y, tutaj y, parę osób chciało wydać jakieś telefony, tylko nie jakieś kurwa stare telefony, które to w ogóle gówno warte. Bo ogólnie dostaliśmy telefon kiedyś już, y, to jak jeszcze na wschodzie mieszkaliśmy, dostaliśmy y, telefon, który już w Lombardach można kupić za niecałe dwadzieścia złotych. Stara jakaś kurwa Nokia, cegła. Wyjebałem, bo po co mi to? Jak chcecie jakiś podarować, to nie jakiś gruchota czy coś, bo to niektórzy to dają gruchota. Gruchota to ja bym wyjebał. I tak jest już wyjebany od dawna. E, ogólnie jakiś telefon A dwa, e, bo tutaj dużo osób mi wysyła, że chce wydać telefon, czy tam laptop i sprawdzam sobie w necie, jakie są y, dane techniczne. Też nie zrobicie ze mnie w chuja. Ogólnie możecie się odezwać na Bonzo tego, co ma pięć tysięcy lajków, się ustawię na YouTube i jesteśmy na żywo z wami. Zrobicie z nami zdjęcie, podarujecie to, co chcecie nam dać, czy koprze, czy mi, to już bez różnicy, to wszystko od was zależności. Ogólnie czekam na wasze informacje, tylko nie grajcie w chuja, bo ja i tak sprawdzę, skąd jesteście. Bęc.